Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie po tytule, no i oczywiście po mnie, będzie makijaż. Znów pod lupę leci paletka retro, także działamy. Ok, a więc zaczynamy. Wiem, że moje brwi są mega mocne, ale chciałam je wcześniej podkreślić, bo makijaż też będzie mocny, więc później to wszystko będzie miało sens. Teraz wygląda tragicznie, <laughs> dlatego pozwólcie, że od razu przechodzę do dalszej części. Nie wiem, jak będzie nazwany ten film i czy już widzicie po tytule, że jest to makijaż oka na pomadce. Nie wiem, czy to uwzględnię w nazwie filmu, natomiast tak, będziemy dzisiaj robić makijaż na pomadkę, dokładnie z Sephory numerek 40. Ja sobie ją nałożę palcem. Ja tutaj mam już korektor przypudrowany i teraz nakładam sobie naprawdę niewiele pomadki i nią wykonturuję sobie całą powiekę. To też zobaczycie, bardzo ułatwia później dalszą część makijażu. Zresztą paluszkiem sobie od razu rozblendowywuję, także będę miała załamanie od razu podkreślone. W przypadku tych pomadek z Sephory trzeba działać szybko, bo one są zastygające. Wbrew pozorom może się to wydawać trudne. Nie wiem, no bo jak ja usłyszałam pierwszy raz o makijażu na pomadkę, makijażu oka, to pomyślałam sobie, że kurczę, ale to musi być ciężka technika, po czym w praktyce okazuje się, że jest to akurat bardzo duże ułatwienie, jeżeli chodzi o dalszą część makijażu, ponieważ podbija Wam to kolory. No i dodatkowo właśnie już tutaj macie załamanie podkreślone, granice roztarte, także naprawdę dużo roboty już za nami. Tak to na ten moment wygląda. Ja od razu sobie też nałożę na dolną. Dodatkowo jest to naprawdę bardzo dobra, trwała baza pod makijaż. No i tym atutem jest to, że podbija tutaj kolorek. No tak jak Wam mówiłam, same plusy. Dobra, to teraz będziemy przystępywać już do nakładania cieni. Dzisiaj miałam ochotę nagrać dla Was cały makijaż paletką Smashbox. Ja wiem, że ona jest do konturowania, natomiast chciałam z niej wyciągnąć jak najwięcej i zrobić nią też makijaż oka, bo ta paletka jest jednak dosyć droga i jeżeli nie pracujemy w zawodzie wizażysty, no to fajnie by było, jeżeli już decydujemy się na ten kosmetyk, wykorzystać ją na różne sposoby, nie tylko właśnie do konturowania, ale na nią też przyjdzie czas przy okazji kolejnego filmu. Natomiast, aha, ja sobie już otwieram, ale dzisiaj nadal na tapecie retro. Jak ktoś nie widział poprzedniego makijażu, to tak właśnie wyglądają kolorki. I co, działamy, nie ma na co czekać.
Pierwszy poleci ten kolorek Debbie. Ja w ogóle mam tutaj sporo nowych pędzelków, więc będę Wam w końcu mówić numerki, co ja tutaj mam. Akurat brwi robiłam pędzelkiem z Hakuro, ale nie mam numerku, nie pamiętam, H85, coś mi tak świta, ale nie jestem pewna, bo już numerek bardzo dawno się zdarł, ale chyba Hakuro ma tylko jeden do brwi, także bardzo Wam go polecam, już go mam kilka lat. I mam tutaj Blended Pro 280, to jest taki puchacz, ale spłaszczony, ja lubię takie pędzelki. Nabieram troszkę, nadmiar ściągam na dłoń i jeszcze tutaj przejeżdżam sobie załamanie, żeby zrobić właśnie takie delikatne przejście. Na ten sam pędzelek, tylko z drugiej strony nakładam odcień Merlin biały. Też ściągam jego nadmiar i tutaj rozjaśniam sobie pod łukiem brwiowym. Biorę sobie teraz ten mój ulubiony, gdzie on jest tutaj, pędzelek z Donegala i jeszcze raz przejeżdżam, troszkę rozcieram. Z dolną powieką robię dokładnie to samo, czyli nakładam ten Debbie, ściągam nadmiar i sobie ją tutaj jeszcze tak rozmarzę. Kurczę, nie wiem, czy światło dobrze pada, niby mam tutaj jeszcze blendę, <laughs> trzymam sobie na kolanach, ale jest dosyć jasno na zewnątrz, więc tak nie wiem, czy ta strona nie jest ciemniejsza. Doświetlam się tutaj lampą pierścieniową, ale też nie wiem, jak to wygląda. I teraz wzięłam sobie taki płaski bardziej pędzelek i to jest Hulu P66. Aha, i biorę sobie ten kolorek niebieski i nakładam w kąciku. Mam ochotę właśnie zaszaleć. Ściągam też nadmiar, bo one są bardzo mocno napigmentowane. Od razu właśnie w trakcie nakładania staram się to w miarę rozcierać. I teraz chciałabym użyć kolorek Hollywood, ale żeby go troszkę podbić, to pomyślałam, że zrobię podkład z korektora. I ten pędzelek jest właśnie mega precyzyjny do tego, nie wiem, czy to mówiłam, to jest Hulu P34 i to jest właśnie typowy pędzelek do korektora. I teraz co, drugie oczko. Nie wiem, czy znacie ten trik, ale myślę, że już się z tym gdzieś musiałyście spotkać, żeby właśnie tutaj większą ilość korektora przy linii rzęs nałożyć i wtedy Wam się odbije na górze powieki i to oznacza Wam właśnie moment, do którego macie z korektorem wyjechać. O, ekstra, widzicie to? Ok, myślę, że jest w miarę spoko i tak za chwilę będziemy robić kreskę, a muszę się w miarę streszczać, bo widzę, że bateria już nie jest w całości naładowana, także biorę sobie teraz jakiś pędzelek, mam tutaj z jakiegoś przypadkowego zestawu, także nie powiem Wam numerku i nakładam cień Hollywood.
Najwięcej na środek powieki, a teraz taką resztką łączycie z resztą cieni. W zasadzie tylko z tym niebieskim, bo tutaj będzie zaraz kreseczka i będziemy czarnym ją rozcierać. Wracam do niebieskiego i sobie tutaj ładnie łączę z tym złotem. Jeszcze jeżeli chodzi o załamanie, troszkę bym je wzmocniła, bo kreskę zrobię sobie zaraz poza kamerą, musicie mi to wybaczyć, ale to będzie troszkę dłużej trwało, a jednak bateria mi już tutaj odmawia posłuszeństwa, więc prawie ją dam troszkę do naładowania. Natomiast teraz przejdę do podkreślenia jeszcze załamania i tutaj mam taki super pędzelek, czekajcie, ściągam nadmiar. To jest Blended Pro 226, to jest taka malutka, zgrabniutka kuleczka. Idealnie się do tego celu sprawdza, tylko muszę ściągnąć nadmiar, żeby nigdzie mi się tutaj żadne placki nie porobiły. Jest trochę taka zbita, więc rozetrzeć ewentualnie można później jeszcze czymś innym, ale tutaj pięknie nam zaznacza tą część, którą po prostu chcemy zaznaczyć. Tak jak Wam mówiłam, zrobię sobie teraz kreskę i użyję do tego eyelinera od Eveline. To jest Precise Brush Liner, rewelacyjny tak swoją drogą. A w międzyczasie naładuję sobie baterię i zaraz do Was wracam. Powiem Wam, że o dziwo szybko poszło z tą kreską, także aparat nie zdążył się za bardzo naładować. Cieszy mnie to z jednej strony, ale teraz przechodzę do czarnego. To jest odcień Bridget, no wiecie. I teraz będę używać takiego dwustronnego pędzelka od Eveline. Tutaj jest płaski, tu bardziej puchacz. I właśnie tym płaskim nakładam sobie tutaj czarny i rozcieram kreseczkę. I teraz puchaczem sobie tutaj rozblenduję. Fajnie to wygląda, ale muszę dołożyć więcej. Chyba muszę sobie wziąć bardziej jakiś taki, a ten, może ten będzie lepiej. O tak, z 280 z Blended jest spoko. Teraz znów wracam do cienia Hollywood i muszę go tutaj troszkę wzmocnić, żeby te przejścia były, wiecie, takie ładne. Troszkę cierpliwości i wszystko nam się tutaj pięknie połączy. Z każdym makijażem przekonuję się właśnie o tym, ile potrzeba cierpliwości, żeby to wszystko ładnie zagrało ze sobą. Gdzie na początku chciałam wszystko szybko, szybko, a teraz już wiem, że po prostu niektóre rzeczy wymagają tutaj większej cierpliwości, precyzyjności przede wszystkim. Biorę się za drugą powiekę i zaraz do Was wracam. No i jestem z powrotem. Teraz znów zabieramy się za kolorek czarny na płaski pędzelek i lecimy z dolną powieką. Tutaj, żeby to było, wiecie, takie fajne połączenie tej dolnej z górną, więc tutaj sobie nakładam czarnego troszkę i zaraz będę rozcierać.
I ta pomadka, którą nakładaliśmy wcześniej, pomaga nam w tym, że tak naprawdę już powieka zarówno górna, jak i dolna była wykonturowana i teraz tylko dokładamy sobie cieni, ale jakby już nie musimy tutaj za dużo działać z blendowaniem, no bo to wszystko się ładnie ze sobą łączy właśnie z tym podkładem brązowym pomadki. Kolejny kolorek myślę, że tutaj będzie niebieski i na końcu znów będzie ten złoty Hollywood, żeby rozjaśnić kącik, ale jednocześnie, żeby to wszystko było ładnie spójne. Więc teraz nakładam sobie tutaj niebieski. W sumie ten niebieski też można było dać na linię wodną. Ale może damy biały, już nie przesadzajmy. Chociaż ja zazwyczaj takich makijaży kolorowych nie robię, ale jak się już na jakiś zdecyduję, to zaczynam kombinować i wszędzie bym ten kolor chciała dać. Myślę, że kobiety mnie zrozumieją. No podoba mi się, muszę Wam powiedzieć. Teraz w kącik dajemy Hollywood. Jeszcze biorę ten pędzelek, którym nakładałam niebieski i tutaj łączę sobie z resztą. Dobra, nakładam teraz na linię wodną ten biały cień Merlin i robię to pędzelkiem, którym nakładałam wcześniej korektor, z tego względu, że jest on fajny, taki płaski i będzie, myślę, wygodnie. Teraz czas dokleić rzęski i nie wiem, które, czy znów Demi Wispies, kurde, ale takie lubię, bo one są mega uniwersalne, czy nie, wezmę te Demi Wispies. Nie chcę tamtych, bo tamte to są takie szczoty, że raczej do jakichś takich artystycznych makijaży. Więc biorę Demi Wispies i sobie je nakleję, także znów wybaczcie, zaraz wracam. No i tak prezentuje się skończony makijaż, nie pokazywałam Wam już konturowania, żeby ten film nie trwał zbyt długo. No i bateria mi padła, więc musiałam ją chwilkę podładować. Także ja się już z Wami żegnam, zostawcie łapki w górę, jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!